Dzisiaj przygotowujemy poduszki, poszewki. Na poszewce będziemy malować różne wzory, różnymi kolorkami i mam nadzieję, że wyjdzie nam to elegancko.
Robią się poduszki, robią się poduszki w różnych wymiarach, w różnych, że tak powiem, z różnymi, z wykorzystaniem różnych technik plastycznych. Część z tych poduszek już sobie leży zapakowana z odpowiednimi kartkami, życzeniami i mamy nadzieję, że po prostu będzie to i różnorodne, i każda z obdarowanych osób dostanie coś, co nie jest szablonowe, tylko robione ze specjalnym sercem dla specjalnej osoby. Te poduszki trafią do domów opieki, do starszych osób, które tam przybywają, no właśnie z okazji Dnia Babci i Dnia Dziadka.
Słoneczko, listeczek i kotek.
A jakiego koloru użyłaś do tego?
Pomarańczowy, zielony i różowy.
Pięknie.
To jest chyba taka bardzo prosta forma jakby wyrażenia jakiegoś, jakiejś pamięci, przywiązania, ale też myślę, że bardzo taka trafiona, bo tak jak pan powiedział, że każdy z nas jakoś tam ma swoją poduszkę, którą hołubi. Pewnie nie zaskakująca, ale też miły taki prezent, który, który niekoniecznie będzie już w dniu dziadka i babci do wyrzucenia, tylko że zostanie na dłużej.